Jest Święto Produktu Regionalnego Województwa Lubuskiego, także jak sama nazwa wskazuje, to ten produkt regionalny dzisiaj gra te pierwsze skrzypce. Mamy blisko 80 wystawców z przeróżną paletą produktową. Odbywają się darmowe warsztaty, możemy zrobić plecaczki pomalować, możemy zrobić ekohotele, możemy zrobić wianki na głowę, są degustacje produktów tradycyjnych, średnio co godzinę degustujemy właśnie różne produkty. Były za nami już pascha bukowińska, już bułczanka, czarny salceson, miód akacjowy, czyli takie produkty, które są wpisane na tą listę produktów tradycyjnych.
Mówimy o produkcie regionalnym, który wspiera właśnie turystykę kulinarną, która jest bardzo ważnym elementem działań turystycznych na terenie wielu regionów w kraju. I myślę, że nasza działalność Lubuskiego Centrum Produktu Regionalnego bardzo istotnie wpisuje się właśnie w tą formułę. Ci ludzie, którzy produkują te produkty regionalne i to zarówno w sferze tych artykułów spożywczych, rękodzielnictwa, różnego rodzaju usług, są skupieni właśnie w naszym biurze, w Lubuskim Centrum Produktu Regionalnego i mogą tak bieżąco, realnie dostawać wsparcie i pomoc w kontekście właśnie organizacji takich świąt jak dzisiaj, takich wydarzeń jak dzisiaj, gdzie przyjeżdżają, prezentują swoje produkty, ale rzeczywiście realnie je sprzedają.
Chłodnik lubuski. Tutaj robiliśmy, testowaliśmy. Dlaczego lubuski? Co on ma w sobie takiego, że możemy go nazwać, że on jest nasz?
Właśnie. Czym on się różni od pozostałych chłodników w całej Polsce, tak? W Lubelszczyźnie, w Małopolskim. Różni się składnikami. Nasze składniki są naprawdę wyjątkowe. Ogórki, rzodkiewka, koperek. Te wszystkie produkty mają coś, czego innym brakuje. My mamy wspaniałe słońce, mamy wspaniałą pogodę, mamy idealne warunki do wzrostu warzyw, dlatego te wszystkie warzywa i zioła, które zostały tam dodane, były perfekcyjne i idealne, a do tego kefir, maślanka naprawdę u nas w województwie również są wybitne. Zauważam, że coraz więcej osób przyjeżdża do restauracji i pyta o produkty regionalne, ale to chyba ze względu na to, że mam sporą oglądalność i oni przyjeżdżają po prostu z ciekawości, bo o tym mówię, ale strasznie dużo turystów, którzy nas odwiedza, szczególnie w okresie letnim, pytają o te produkty regionalne, co mogliby zjeść, co pochodzi z okolicy i to jest bardzo fajne. A my jako Lubuszanie musimy się nauczyć, które te produkty są nasze, że moglibyśmy się nimi pochwalić.
Jesteśmy z Malinówki i mamy aktualnie tutaj różne syropy i octy, które produkujemy. Przywieźliśmy niewiele towaru, ale jesteśmy tutaj dzisiaj przede wszystkim po to, żeby promować nowy produkt, który powstał dzięki Lubuskiemu Centrum Produktu Regionalnego, czyli szlaki kulinarne. To jest taka oferta dla turystów z zewnątrz, raczej spoza województwa, którzy przyjeżdżają i mają zorganizowany cały dzień, czyli od rana mają po kolei rozpisane różne przygody, które się będą działy w województwie lubuskim, które dla nich przygotowaliśmy. I to jest jakby taka gotowe dwie oferty akurat w naszym przypadku dla turystów.
Co to jest za produkt regionalny?
Są naturalne syropy ziołowe z ziół zbierane, rosnących na naszych polach, łąkach i w lesie.
I jakie tutaj można znaleźć syropy, z jakich ziół?
Mniszek, z pędów sosny, z kwiatu czarnego bzu, z kwiatu lipy, ze skrzypu polnego. Oprócz tego jeszcze nieoczywiste konfitury z płatków piwoni, z płatków róży.
Mamy ogólnie miody z naszej pasieki, są to miody tradycyjne, mamy je właśnie po pani prawej stronie. Z drugiej strony mamy miody smakowe z owocami liofilizowanymi, a także produkty pszczele, czyli serce, ula, czyli mamy pyłek kwiatowy, pierzgę, kroplę propolisową, mamy maść propolisową, także same produkty, które są w 100% naturalne.